Jedną z sesji poprowadzi Beata Kapcewicz, prezes Momentum Way, strategiczny doradca zarządów i szkoleniowiec z blisko 20-letnim doświadczeniem, na podstawie którego stworzyła metodykę Momentum. Z racji tego, że blisko ze sobą współpracujemy, mam możliwość zadania Beacie kilku pytań. Pierwsze z nich będzie dotyczyć metodyki, o której wspomniałem. Chciałbym zapytać, co spowodowało, że ułożyłaś własną metodykę szkoleniową?
To ciekawe pytanie, bo od 20 lat jestem na rynku i miałam okazję uczestniczyć w różnego rodzaju szkoleniach w Polsce i za granicą. I za każdym razem, kiedy trener prowadził mnie przez proces, czegoś mi brakowało. I ponieważ nie znalazłam czegoś, co byłoby kompleksowym podejściem do człowieka, co uwzględniałoby jego osobowość, style uczenia się, pewien proces, który musi przejść, ale również całą masę ze sportu dotyczącą na przykład treningu mentalnego, nie znalazłam takiej oferty na rynku. W związku z tym powiedziałam, no dobrze, to ja muszę posklejać te elementy po to, żeby wykorzystać tę wiedzę, którą i tak już mam. I stąd powstała metodyka Momentum.
Niedawno miał premierę kurs online przeznaczony dla HR Business Partnerów i dla osób, które kierują swoją karierę właśnie w tym kierunku. Tematem, który wyjątkowo zainteresował facebookową społeczność HR Business Partnerów, było układanie rozmów rozwojowych.
Mhm.
W tej lekcji wspominasz, że po rozmowie rozwojowej uczestnik powinien czuć postęp w dwóch kierunkach. W sferze merytorycznej i w sferze mentalnej.
Tak.
Dlaczego przywiązujesz tak dużą wagę właśnie do treningu mentalnego?
No to jest dla mnie bardzo kluczowe. Zacznę w ogóle od samego faktu przygotowywania się do rozmów rozwojowych, ponieważ mam wrażenie, że my jako liderzy w Polsce przynajmniej, na polskim rynku, nie traktujemy rozmów rozwojowych jako coś, co ma być rozwojowe, tylko coś, co pozwoli ocenić i podejść z pewną opinią do naszego rozmówcy. A to jest kompletnie nierozwojowe. I teraz jeżeli popatrzymy sobie, że głównym celem rozmów rozwojowych jest właśnie rozwój, to dlaczego ludzie się rozwijają albo dlaczego ludzie się nie rozwijają? Bo w zasadzie to z tym pytaniem przychodzą do nas ludzie, kiedy pytają się, co mamy zrobić, żeby ludzie się rozwijali tak, jak rozwijali się jeszcze rok temu czy 2 lata temu. I okazuje się, że w rozwoju my dochodzimy do swoich barier. Z jednej z takich ścian, problemów, przed którymi stoimy i nie możemy dalej z nimi sobie poradzić. I to, co jest kluczowe, to żeby się czegoś nauczyć, to najpierw musimy podejść do tego mentalnie. Co to znaczy? Zastanowić się, dlaczego to jest trudne. Czy to dotyczy mojego podejścia do tematu, czy mojego podejścia do samego siebie. Bo może mi się wydaje, że ja się do tego nie nadaję, bo być może ja mam jakieś przekonanie na swój temat, które mnie blokuje. A być może kontekst, w którym się znajduję, może ja z Damianem nie potrafię współpracować. I to ten Damian jest moją mentalną przeszkodą. A może organizacja, a może państwo, a może rząd, a może masa rzeczy, która właśnie stoi nam na takiej mentalnej drodze i nie umożliwia zrobienia następnego kroku. Dlatego ludzie bardzo często zwracają uwagę na działania, które trzeba podjąć. Mówimy jako liderzy ludziom, słuchaj, musisz to zmienić, musisz się nauczyć tego i patrzymy na tych ludzi, którzy wcale tego nie robią. Dlaczego? Bo mają mentalne bariery. I mam wrażenie, że biznes bardzo musi się dużo nauczyć ze sportu i musi zobaczyć, że tam mistrzowie głównie pracują głową, że mistrzostwo zdobywa się głową. Marek Kamiński mówił, że biegun zdobywają nie nogi, a głowa, dlatego wziął Jaśka Melę ze sobą na wyprawę. I każdy sportowiec, który osiągnął ponadprzeciętne rezultaty, powie, wszystko to zdobyła głowa. Więc trening mentalny jest kluczowy, żeby osiągać ponadprzeciętne rezultaty.
Momentum Way to nie tylko Beata Kapcewicz, to cały zespół trenerów.
Tak.
Czym kierujesz się, dobierając partnerów do współpracy?
Jeżeli chodzi o trenerów, to biorąc pod uwagę, że my pracujemy głównie z biznesem, kładę nacisk na takie trzy elementy. Pierwszą rzeczą jest doświadczenie wyniesione z biznesu, z korporacji, ale przede wszystkim z menedżerskich stanowisk, bo ciężko jest rozmawiać z menadżerami samemu nie mając takich doświadczeń. Druga kwestia to jest znajomość metodyki Momentum. Nie wyobrażam sobie, żeby w moim zespole pracowała osoba, która nie zna tej metodyki, nie pracuje tą metodyką, ponieważ ona podchodzi do człowieka holistycznie. Podchodzi zarówno do jego kompetencji, jak i do jego mentalności. Dostosowuje działanie do jego stylów uczenia się, ale również potrafi ułożyć proces, który doprowadzi człowieka z punktu A do punktu B. Więc oprócz tego, że kładę nacisk na doświadczenie korporacyjne, kładę nacisk na znajomość metodyki Momentum i umiejętność prowadzenia człowieka w procesie. A trzecią rzeczą to jest osobowość i pewna postawa i nastawienie, z jakim ktoś chce pełnić tę rolę, bo ja jestem przekonana, że zawód trenera to trochę tak jak zawód prawnika, psychologa, a może nawet lekarza, zawód zaufania społecznego. Ludzie przychodzą do nas, powierzają nam swoje dylematy, problemy, wyzwania i wierzą, że my doprowadzimy ich z punktu A do B. Więc to, z jakim my nastawieniem, z jaką intencją przychodzimy, jest dla mnie kluczowe i do tego przywiązuję ogromną wagę.
Często używasz sformułowania moment aha w odniesieniu do psychologicznego zjawiska iluminacji. Nazwałaś tak nawet swój blog, prawda? Chciałbym zapytać, dlaczego uważasz właśnie moment aha za tak istotny w procesie szkoleniowym?
Większość szkoleniowców zastanawia się, co zrobić, żeby ludzie się nauczyli wiedzy, którą oni mają do przekazania. My doskonale wiemy, już i to czerpiemy z neuronauki i z psychologii, że ludzie posługują się pewnymi przekonaniami, czyli schematami myśleniowymi w danym obszarze. I teraz, żeby ludzie mogli się czegoś nauczyć, to muszą zmienić ten sposób myślenia o danej rzeczy.
I w momencie, kiedy człowiek dochodzi do momentu, że coś nowego odkrywa, albo nagle poszerza swoją perspektywę, w naszym mózgu zachodzi do powstania nowego połączenia neuronalnego, który zmienia jakby trajektorię biegu myśli człowieka. Co to oznacza? Że jeżeli on myślał w tym kierunku, to nagle on zaczyna myśleć w tym kierunku. I wtedy ma taki moment, aha, to tak działało. To się pojawia wtedy, kiedy on coś odkrywa, kiedy on coś zrozumie, kiedy tak jakby właśnie następuje ta iluminacja, czyli takie oświecenie. I dopiero od tego momentu aha jest możliwe nauczenie się nowej rzeczy. Więc my w naszym treningu w zasadzie poszukujemy momentów aha, tych olśnień, tych odkryć, tej eureki, bo wtedy człowiek nie tylko już więcej rozumie, ale przede wszystkim ma taką wewnętrzną motywację do tego, żeby rzeczywiście po to sięgnąć, bo budzi się w nas ciekawość. I to nawet widać fizycznie, bo po pierwsze my mówimy aha, ale nawet czasami jak widzimy, jak ludzie na sali pracują, to oni wręcz fizycznie się zmieniają i źrenice się poszerzają, ich ciało się prostuje i oni mają taki efekt, wow, mam to, odkryłem to. I ja wtedy wiem, że oni są tuż jeden krok przed sukcesem.
Wracając do bloga, ostatnio ukazał się artykuł o nazwie Szkolenia liderów nie działają, który wywołał małą dyskusję na portalu LinkedIn. Ja osobiście rozumiem ten artykuł w ten sposób, że klasyczne jednodniowe szkolenia liderów nie mają szans na powodzenie, natomiast trzeba towarzyszyć liderom w rozwoju. Czy dobrze rozumiem to, co chciałaś przekazać?
No, rzeczywiście ten tytuł jest być może kontrowersyjny, bo ja jako szkoleniowiec twierdzę, że szkolenia nie działają, ale twierdzę tak dlatego, że rzeczywiście stare podejście do szkolenia ludzi nie działa. A stare podejście oznacza, że firma wynajmuje trenera na dzień, może dwa, zadaje mu temat i oczekuje, że ludzie nauczą się tego, czego trener wykłada, a później jeszcze to wdrożą. I uwaga, z perspektywy neuronauki, z perspektywy psychologii uczenia się, z perspektywy procesów, które zachodzą w mózgu, kiedy my uczymy się nowych rzeczy, to nie ma szansy na powodzenie. I ja jestem takim ambasadorem mądrego podejścia do rozwoju i wręcz niosę kaganek oświaty, mówiąc na wszystkich konferencjach, u każdego przedsiębiorcy, w każdej firmie, w której się pojawiam, że to podejście do biznesu, w którym rozwój jest traktowany okazjonalnie, czyli raz na rok pojadę na szkolenie albo wyślę człowieka na szkolenie, jest skazany na porażkę. I w tym ujęciu szkolenia nie działają. Dzisiaj rozwój, biorąc pod uwagę, że wszystko się zmienia, zmienia się rynek, zmieniają się oczekiwania zarówno rynku, jak i pracodawców i pokolenia, które cały czas są bardzo różnorodne, To oznacza, że rozwój musi być permanentny, musi być regularny i musi odbywać się pod skrzydłami lidera. To dzisiaj liderzy stają się trenerami, a szkoleniowcy supportują czy towarzyszą liderom i HR-owcom w procesie prowadzenia ludzi z punktu A do punktu B przez wszystkie przeszkody i wyzwania, które na drodze się pojawiają.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie.